No i jestem znowu nad jeziorem Broczyno, żeby sprawdzić, czy śmieci zostały posprzątane po naszym ostatnim filmie. I słuchajcie, jest ok. Na razie zaszedłem na pierwsze miejsce, gdzie było duże skupisko śmieci. Słuchajcie, sami możecie zobaczyć, zostało to posprzątane. Idziemy na kolejne miejsca, które pokazywałem na poprzednim filmie. Jak na razie widać, że służby, które tu przyjechały, posprzątały las. Nie byłem tam wcześniej, więc nie wiem, co zastanę, ale jak na chwilę obecną wrażenie jest pozytywne. Nagrywam to w deszczu. Mamy tutaj pierwszy deszcz od ponad miesiąca, więc przyroda tego bardzo potrzebowała. No, widać, że tutaj było palone ognisko, ale jest czysto. Żadnego śmiecia, żadnych puszek. Słuchajcie, tutaj też jest czysto. Cóż mogę powiedzieć? Poland Rock. Zapraszamy ponownie w przyszłym roku.